Theo się szwenda, czyli lifestyle'owy wideovlog.
Siema, witajcie w drugim odcinku Theo szwenda się, czyli lifestyle'owy wideovlog. A to, a po ciepłym przyjęciu, ta sam jesteś ciepły, pierwszego odcinka idziemy dalej tą samą drogą, czyli omawiamy absurdy tego miasta. Zwłaszcza, że jeśli mówimy tutaj o drodze, to najczęściej spotykany komentarz pod poprzednim odcinkiem był: ty, ja nawet nie wiedziałem, że tam jest jakaś ścieżka wokół słupa milowego. Dzisiaj towarzyszy nam koń. Jako że Konin uzyskał lokację miejską w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym trzecim roku i był miastem królewskim Korony Królestwa Polskiego. Pozwólcie przybliżę legendę o Koninie. T. Otóż książę Leszek... Ej ty, weź już się zamknij, bo spociłeś się jak świnia przy trzydziestu jeden stopniach. Aha, okej, dobra. Dobra, w skrócie, bo ten tu będzie nawijał i nawijał. Książę Leszek wraz ze swoją świtą udał się do lasu. Jednakże zajebał się mułem, świta swoją drogą, a on sam zabłądził. Na ten czas napadli na niego smolarze, a ten powołał się na swoją książęcą nietykalność i swoją świtę. Po czym smolarze parsknęli śmiechem, ale wtem słychać było tupot koni. Myślą, że to świta książęca, uciekli. Smolarze uciekli, ale to było stado dzikich koni z białym ogierem na czele. To był koń na białym jeleniu. Nie, to był koń na białym rycerzu. Na podstawie przewodnika wycieczkowego Zygmunta Pęcherzewskiego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Obecnie Konin liczy około siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców i jednego pół nagiego konia, nie? Koń, czyli pomnik odwróconego centaura, usytuowany na Placu Wolności od dwa tysiące dziewiątego roku i ma trzy i pół metra wysokości. Jak gdyby ja mam metr osiemdziesiąt coś, a tu koń. Czyli tak, ma trzy i pół metra wysokości, klatę, której ja mógłbym tylko pozazdrościć, a tyłem ma jak nie jedna Kardashianka. To zaraz zobaczycie na przebitce. Został zafundowany przez jedno z przedsiębiorstw z Konina na dwudziestolecie swojego istnienia. Tak w sumie nie wiem, ile on mógł kosztować, jest z brązu, ale podejrzewam, że pracownicy tej firmy bardziej by się ucieszyli z premii, nie? Zresztą pomników koni jest w Koninie więcej. Otóż mamy konia witającego, konia żegnającego. Pamiętacie, jak mówiłem, że słup milowy ma swoją fontannę? Tak, w Koninie mamy fontannę konia.
There once was a ship that put to sea, the name of the ship was a Billy.
I tu ciekawostka, bo jacyś żartownisie co i rusz wlewają płyn do mycia naczyń i koń pływa w bąbelkach.
Żeby nie było, że tylko o koniach mówię. W oddali tutaj widać most toruński. Pierwsze informacje o moście rzecznym w pobliżu pochodzą z tysiąc trzysta dwudziestego ósmego roku. Przez most prowadzi trakt w stronę Torunia. piątego listopada dwa tysiące dziesiątego roku, po trzech miesiącach przebudowy mostu, nastąpiło jego uroczyste otwarcie i oddanie do użytku. Generalnie byłoby ok, ale no w sumie jak najbardziej to było potrzebne. Rozebrali go, przebudowali. No i jest całkiem fajny. Tylko że część mieszkańców była niezadowolona z jakości wykonanych prac i stanowisko uwzględniło się zorganizowaniem happeningu oraz powodowało kontrolę przeprowadzonych robót. Bo kostka brukowa, którą wyłożono na wierzchnię, no jak gdyby się przyklejała do, do kół samochodów. A wspomnę jeszcze, że koszt remontu tak milionów złotych w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli tak. Mostów, jak i wiaduktów w Koninie całkiem sporo, na przykład ten wiadukt imienia Przemysła drugiego, zaprojektowany w latach siedemdziesiątych i miał mieć realizację już w latach osiemdziesiątych, został wybudowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku za raptem siedemdziesiąt milionów złotych. Inflacja kurwa. Swoją drogą Przemysł drugi ma swój pomnik na konińskiej Starówce, także tada! Generalnie skoro mowa już o mostach, to w odległości około trzystu metrów, już tak nie będę ściemniał, może sto pięćdziesiąt. Znajduje się inny obiekt, który wymaga remontu od jakichś pięciu lat. Generalnego. Tak, na obecną chwilę nie wiem, ile ktoś za to położył, ale nitka drogowa w kierunku północnym jest tylko zwężona, a nie całkowicie zamknięta. Spójrzcie, jak to wygląda od dołu. Wymaga już raczej rozebrania niż remontu. Tylko że jego pierwsze jest takie, że obecny rząd stoi okoniem do obecnej władzy i nie zapowiada się, że szybko to nastąpi. Ale że jak to zacytuję prezydenta Konina Piotra Kotkowskiego, nazwiskiem przypadkowe, po raz pierwszy w Koninie sięgamy po nowoczesne rozwiązanie, czyli partnerstwo publiczno-prywatne. Najkrócej mówiąc, jeżeli Rada Miasta Konina wyrazi zgodę, mosty wyremontuje podmiot prywatny, a miasto w ciągu kilkudziesięciu lat spłaci wszelkie należności. Nie oznacza to pobierania opłat od mieszkańców za wjazd na most. O autostradzie A dwa i innych też tak mówili. Z obecnego rejonu, czyli starej części Konina, to już będzie tyle co do mojego lifestyle'u. No to no co, na fryzjera dalej mnie nie stać. Kosiarka też jakoś tak bez paliwa stoi. Brzytwy nie mam. Za to mam koszulkę. Witcher. Spodnie. Jak ktoś to słusznie ostatnio zauważył, na pewno mam bokserki pod tym, ale nie pokażę. Oraz buciki. Buciki sportowe. Nie to, żebym udawał, ale coś tam próbuję ćwiczyć.
Feels like summer.
Everybody hates Monday mornings.
E, coś tam nawet zjadłem, ale już nie pamiętam co, bo to było tak dawno. A zaraz będzie druga. Jeśli macie jakieś pytania lub chcielibyście się coś zapytać, co tutaj jest ciekawego jeszcze w tym mieście, to zostawiajcie komentarze pod filmem na Facebooku, Insta, gdzie tam to oglądacie. Oraz pamiętajcie o łapce w górę. Tyle ode mnie. W następnej części wideoblogu przenosimy się do nowej części miasta. Aczkolwiek na Stary Konin jeszcze wrócimy, bo to będzie taki łącznik. Będzie śmiesznie. Także trzymajcie się, bye. Tak, bo jak coś jest brzydkie, to trzeba to zakryć.
<laughs> No, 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 no. <laughs>